Słuchajcie, mała przerwa w pracy. Mam 4 zdrapki, 10 razy kasa. Umówmy się, że zdrapiemy wspólnie dwie, a dwie sobie zostawię na kolejny film, żeby nie nudzić zbyt bardzo tymi czterema od razu. Słuchajcie, tutaj mamy wygrywające liczby. Dla tych, którzy nie wiedzą, jak się w to gra. Czyli jak w większości zdrapek, wygrywające liczby 16, 22, 13, 30. Jeżeli tutaj w naszych liczbach pojawi się któraś z tych liczb, znaczy, że wygrywamy. A ile? No na przykład 10 tysięcy jest tutaj. Tutaj jest 200 tysięcy, 200 zł, 10 tysięcy, 200 zł. Tutaj jest 23. Blisko, ale nie wygrywamy tych 10 tysięcy. Tutaj jest 14, tutaj 13. Już mówiłem to w innych filmach. Zauważyłem, że jeżeli tak gdzieś blisko się liczby pojawiają o 1, no to raczej nic tutaj nie wygramy. Pozostaje nam tylko takie poczucie, że byliśmy bardzo blisko, a tak naprawdę nic nie wygrywamy. Widzicie? 31, 30. Ciekawe, czy te moje spostrzeżenia się tutaj sprawdzą. Tu jest 26, tutaj jest 28, 17, 17, słuchajcie, blisko 16. No mamy takie poczucie, wow, ale blisko. Ale to tylko złudzenie, bo w rzeczywistości nic nie wygrywamy. Widzicie, 12, 13. Może chwyt taki psychologiczny, aby zachęcić do kolejnej zdrapki. Sprawdzamy kolejną. W tamtej nie wygraliśmy nic. Mieliśmy tylko poczucie, że jesteśmy blisko. A tu zobaczcie, strzał 27, 27, wygrywamy. Tu jest 22. Tutaj jest 11. Tutaj 14. I 16. No mamy wygraną. Sprawdźmy ile. Jest 10 zł. 10 zł już mamy. Tutaj jest 30. Jest 17. Słuchajcie, jest druga wygrana. 23. To jest kolejna wygrana. I 20. W tym rządku mamy aż 3 wygrane. Zobaczcie. 20.
17. Tak, 20, czyli dwie wygrane mamy w tym rządku i tutaj 20. Zobaczmy, co tam się kryje. Tu jest 5 zł pod 17. I tutaj też 5 zł, czyli wygraliśmy dwie dychy w tej zdrapce. Zdrapując te dwie zdrapki, na które wydaliśmy 10 zł, jesteśmy dychę do przodu, bo mamy 20 zł do odebrania.